Wszystko mogę zmienić, namalować świat od nowa, jeśli tylko będę chciała, jeśli będę już gotowa. Zarażam Was dobrą energią. Buziaczki. Twórzcie ten świat od nowa, malujcie swój świat od nowa. Kupcie nowe farby, żeby nie miały starej pamięci. I słuchajcie Mirki Brzozowskiej na YouTubie, znajdźcie ją. Pięknie śpiewa, wysyła dobrą energię. Buziaki, pa, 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 pa. Piękny dzień mamy. Piękny. Ostatni poniedziałek października 2023. Płyńcie z falami życia. Bądźcie sterem i okrętem. Pa, pa.